Bo już skończona w polu robota, w polu robota.
Obchodzimy w Olszewie święto rolników, dożynki. Chciałbym też podziękować społeczności z Olszewa, panu sołtysowi Grzegorzowi Kozakowi i jego ekipie, współpracownikom, które, którzy te dożynki przygotowywali, bo jak Państwo widzicie, naprawdę wspaniale są przygotowane. Wystrój kosztował wiele pracy. Jestem pod dużym wrażeniem tego, co tutaj dzisiaj zobaczyłem. Dlatego mam nadzieję, że ten potencjał mieszkańców Olszewa, pan sołtys z tą ekipą będą dalej wykorzystywali po to, żeby to Olszewo z każdym dniem, z każdym miesiącem i rokiem było piękniejsze.
Mętna woda w tobie, na dobra Kasi.
Na stoiskach wiejskich zostało przygotowane jedzenie przez dane wioski, przez sołectwa. Możemy znaleźć na nich pierogi, babę ziemniaczaną, ciasto, leczo, bigos, flaki i wiele, wiele innych rzeczy.
Co dzisiaj znajdziemy na u Was na stoiskach?
Bardzo duży wybór. Gulasz polecamy, udko z sałatką, krokiety z kaszanką, ciasta różnego rodzaju, chleb ze smalcem, oczywiście chleb pieczony. No i nie wiem co jeszcze. Wszystko. No i czar Mazur do zapicia, żeby lepiej się trawiło.
Babkę ziemniaczaną, flaczki, krokieciki, ciasta. Tutaj jeszcze taka potrawka.
Bigos kapitański.
Bigos kapitański.
Ten rok był naprawdę rokiem e, niedobrym dla rolnictwa, bo nękająca nas od maja susza doprowadziła do tego, że te plony są znacznie mniejsze. Dzień dzisiejszy, kiedy obchodzimy już te dożynki, wydawałoby się, że powinien być tym dniem, gdzie wszystko, wszystko zboże z pola zostało sprzątnięte. Niemniej jednak część tego zboża, mimo że tak było sucho, to zostało, bo wtedy, kiedy e, był czas, żeby je zebrać, to padało. Ale mam nadzieję, że się z tym wszystkim nasi rolnicy uporają. Dlatego e, trzymam za nich kciuki i życzę im, żeby te plony były naprawdę obfite, żeby pozwoliły dotrwać do przyszłych żniw.